Myślicie, że w ping-ponga da się grać tylko na prawdziwym stole? No to jesteście w błędzie. Poznajcie Table Tennis Touch. Tenis stołowy wydaje się być mało wdzięcznym tematem na grę mobilną. Cóż bowiem nowego można wymyślić w tej kwestii, skoro do gry wystarcza nam stół, dwie rakietki i piłeczka? Ekipa studia Yakuto pokazuje jednak, że to nieco bardziej złożony sport, prezentując nam zdecydowanie najlepszą symulację tej popularnej zwłaszcza w Azji konkurencji. Sukces tej gry opiera się na bardzo dobrze zaprojektowanym i jednocześnie prostym do opanowania systemie rozgrywki. Gracz może wykonać szereg różnorodnych uderzeń po prostu przesuwając palec po ekranie. W zależności od tego, jak zamaszysty wykonujemy ruch, uderzenie staje się mocniejsze i mniej precyzyjne, a zepchnięci do defensywy możemy jedynie marzyć o prostym przebiciu piłeczki za siatkę. Nie brak także uderzeń ze specjalną rotacją oraz różnych typów serwisów, wykorzystujących technikę siłową lub odpowiednie podkręcenie piłeczki. Z tego też powodu rozgrywka jest szalenie dynamiczna i wymaga od nas niezłej zręczności. Poziom trudności rośnie wraz z naszymi postępami, a przeciwnicy coraz lepiej reagują na zmiany tempa, zagrania kątowe czy też mocne smecze na koniec stołu, jednocześnie stosując szereg zróżnicowanych zagrań. Twórcy zadbali o to, by nie zabrakło nam wyzwań. Oprócz pojedynczych spotkań będziemy mogli także wziąć udział w turniejach lub rozegrać karierę, w której powoli pniemy się w górę hierarchii tenisa stołowego. Oprócz rozgrywania spotkań będziemy mogli wziąć udział w serii wyzwań, gdzie musimy między innymi strącić kręgle stojące na stole, czy też trafić serwisem do domku. Table Tennis Touch robi także spore wrażenie pod względem graficznym. Oko przyciągają zwłaszcza dopracowane projekty hal, w których rozgrywamy spotkania. Produkcja studia Yakuto pokazuje, że nawet z tak prostego sportu, jakim jest ping-pong, można wykrzesać coś ekstra, co stanowi potężną wartość dodaną. To zdecydowanie jedna z najlepszych gier sportowych dostępnych na urządzenia mobilne, wymagająca treningu i gwarantująca nam sporą dawkę emocjonujących pojedynków z przeciwnikami. Gra w pingla na tablecie czy smartfonie to w tym wydaniu rzecz naprawdę warta uwagi.